Sam. I tak jak w moim śnie będzie coraz lżej. Tak jak
Jakie jeszcze macie tradycje?
Mamy Innosa i orków. Czego jeszcze trzeba, aby żyć pełnią życia? Oczywiście taki styl wymaga długiego treningu. A co z tobą? Nadal cię interesuje, jak skutecznie polować na orków? Mógłbym cię tego nauczyć.
Chodźmy zapolować na orków.
Świetnie! Za mną!
w moim śnie. Piękne kobiety, czuję wokół ich woń. Każda chciałaby cię zabrać stąd. Złość ogarnia mnie, w głowie zjawia się szum. I wiem, będzie lepiej, jeśli wejdę w tłum. Przeszłość mi daje w kość. Może nie tu, nie teraz, może to nic. Muszę czekać, może ten czas wszystko naprawi za nas sam. Może o krok będziemy zawsze, może to nic, że przygaśnie. Może ten czas wszystko naprawi za nas sam. Może nie tu, może nie teraz, może to nic, muszę poczekać, może ten czas wszystko naprawi za nas sam. Może o krok będziemy zawsze, może to nic, że czas przygaśnie. Może ten czas wszystko naprawi za nas sam. I tak jak w moim śnie będzie coraz lżej. Tak jak w moim śnie czas naprawi mnie. Tak jak w moim śnie. O, o. Nie mam już siły z tobą kłócić się znów. Ciągle to samo, brak mi nowych słów. To co, że patrzą, jakby chcieli mnie zjeść. To ty wyznaczasz mojej drodze cel.
Może o krok będziemy zawsze, może to nic, że czasem przygaśnie, może ten czas wszystko naprawi za nas sam. I tak jak w moim śnie będzie coraz lżej, tak jak w moim śnie czas naprawi mnie, tak jak w moim śnie. O, o. Nie mam już siły z tobą kłócić się znów. Ciągle to samo, brak mi nowych słów. To co, że patrzą, jakby chcieli mnie zjeść, to ty wyznaczasz mojej drodze cel. Przeszłości daję w kość. Może nie tu, może nie teraz, może to nic. Muszę poczekać, może ten czas wszystko naprawi za nas sam. Może o krok będziemy zawsze, może to nic, że czasem przygaśnie, może ten czas wszystko naprawi za nas sam. I tak jak w moim śnie będzie coraz lżej, tak jak w moim śnie. Piękne kobiety, czuję wokół ich woń. Każda chciałaby cię zabrać stąd. Złość ogarnia mnie, w głowie zjawia się szum. I wiem, będzie lepiej, jeśli wejdę w tłum. Przeszłość mi daje w kość. Może nie tu, nie teraz, może to nic. Muszę czekać, może ten czas wszystko naprawi za nas sam. Może o krok będziemy zawsze, może to nic, że przygaśnie, może ten czas wszystko naprawi za nas sam. Może nie tu, może nie teraz, może to nic, muszę poczekać, Może czas wszystko naprawi za nas sam. Może o krok będziemy zawsze, może to nic, że czas przygaśnie. Może czas wszystko naprawi za nas sam. I tak jak w moim śnie będzie coraz lżej. Tak jak w moim śnie czas naprawi mnie. Tak jak w moim śnie. O, o.
Pokazałeś.
Nie mam już siły z tobą kłócić się znów. Ciągle to samo, brak mi nowych słów. To co, że patrzą, jakby chcieli mnie zjeść. To ty wyznaczasz mojej drodze cel. Przeszłości daję w kość. Może nie tu, może nie teraz, może to nic. Muszę poczekać, może ten czas wszystko naprawi za nas sam. Może o krok będzie.
Hej, ale mu dokopałem!
No i Państwo, zrobiliśmy to. Trzy jeszcze punkty do Normaru.
Chyba nie jesteś rozczarowany. Ach, przypominają mi się stare czasy.
Co teraz?
Nie wiem jak ty, ale ja zamierzam wrócić do wioski i spić się w trupa. Możesz zatrzymać to całe orkowe żelastwo.
Dzięki. Idę z tobą. Nie wiem, gdzie ty idziesz, ale idę z tobą. Zobaczymy, czy naprawdę pije. Za chwilę, pa pa.